I witajcie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony matornen, witam was w kolejnym odcinku Plants versus. Zombies dwa It's About Time. Rozpoczynamy kolejny odcinek od jak zwykle Piniata Party, w którym to tym razem mamy po raz kolejny bardzo irytujący challenge polegający na tym, by ustawić wiele katapult w naprawdę małym, małej ilości miejsca, po to, żeby te katapulty zaraz były pod ostrzałem oraz przede wszystkim pod obgryzem, czyli po prostu pod no, natłokiem tych wszystkich zombie, które to prawdopodobnie już za chwilę będą próbowały się wgryźć w nasze piękne melony, w nasze piękne arbuzy, czy tam w nasze piękne ewentualnie kabaczki. My jednakże swoimi genialnymi decyzjami oraz przede wszystkim mądrym rozdysponowaniem zasobami, takim jak plant food czy pieniądze, oczywiście po raz kolejny postaramy się przeżyć, nie zginąć, a przede wszystkim oczywiście pokonać tą całą masę zombie. A skoro i tak już przecież widzieliście wielokrotnie to Piniata Party, to przejdziemy sobie już od razu do wieści ze świata, bo jest jeszcze kilka rzeczy, które się ostatnio wydarzały, a przede, przede wszystkim trzeba było o nich powiedzieć. Ewentualnie tam dla potomnych zostaną mniej więcej jako takie znaczniki czasowe, gdzie akurat nagrywany był odcinek. No bo jak wy dobrze wiecie, jest pierwszego lipca, w dniu, który wychodzi odcinek. Przede wszystkim również ludzie cieszą się z pierwszych dni wakacji. Sam również odebrałem wyniki z matur, jestem dosyć zadowolony, a przez to, że mam taki dobry humor, jestem no skłonny poogłaszać parę rzeczy, które to chciałbym, żeby się zmieniły przez jakiś ten lipiec. No bo nie może być tak, żeby seria, która się cieszy największym powodzeniem, była tam, nie wiem, przekładana z tygodnia na tam z dnia na dzień, tylko po to, żeby się pojawiać tam raz czy dwa dni w tygodniu. Dlatego po prostu wolałbym jednakże ustalić sztywne ramy, zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że w najbliższych momentach tak naprawdę będę kręcił kilka odcinków na zapas. No bo powiem wam szczerze, że tak naprawdę gdzieś w środku lipca prawdopodobnie wyjadę na tydzień, więc ewentualnie jeżeli nie dam rady nakręcić odcinków, żeby pojawiały się codziennie przez ten okres, to po prostu no najwyżej ogłoszę to w krótkim vlogu albo w krótkich informacjach. No bo niestety chciałbym jednakże ten y, kanał przez te wakacje rozwinąć, a w momencie kiedy akurat nie ma materiałów codziennie, no to może być niestety trochę trudno i właśnie dlatego chciałbym ewentualnie coś ponagrywać, coś tutaj popróbować, coś pokombinować, bo a nuż się uda, a nuż widelec, cały plan się spełni, będzie wynik pozytywny, a przede wszystkim jak już tam wrócę ewentualnie z tych wczasów, będę po prostu świe- na świeżo po prostu, no podejdę do nagrywania nowych rzeczy, no bo nie da się ukryć, że już niedługo Puzzle Agent dwa się kończy, no więc przydałoby się tak naprawdę na- nakręcić coś nowego ewentualnie. Przy okazji również, no, chcąc nakręcić te odcinki Plants versus. Zombies dwa do przodu, niestety muszę na jakiś czas zawiesić ankiety i dziękuję wszystkim za udział w dotychczasowych, które były. No i prawdopodobnie po jakichś tam pięciu czy sześciu odcinkach nakręconych te ankiety same wrócą, no bo osta- ostatnią ankietę wygrało Lost City, dlatego akurat dzisiaj samo Lost City będzie akurat w grze i prawdopodobnie to Lost City się utrzyma do momentu, aż chyba całego Lost City nie skończy, więc po prostu ewentualnie zrobimy sobie ten duży rajd przez nowy świat w momencie, kiedy wyjdzie ten patch, który pozwala nam właśnie na e, rozegranie tych ostatnich poziomów w, te, w tym nowym świecie Lost City, bo tam też słyszałem od was, że jest, są jakieś nowe rośliny, z tego nawet widziałem chyba tą roślinę Toadstoola, która tam akurat pojawiła się w jednym Piniata Party. Jak na moje oko jest ona całkiem mocna, całkiem strong bym powiedział nawet, jednakże więcej komentarzy o niej w następnym odcinku, gdyż jeszcze dzisiaj mamy troszeczkę rzeczy do odkrycia.
Biorąc pod uwagę fakt, że teraz mlaskające te zielone rzeczy ujawniają, że trzeba otworzyć kolejne prezenty, otwieramy zatem co tym razem? Power Zap, czyli tysiąc golda do przodu, Power Snow tysiąc dwieście chyba do przodu, czy tam osiemset, tysiąc osiemset włącznie i nowy kostium dla Chart Guarda. Z tego co widziałem, to jest jakiś błąd, czy jakiś niebłąd? No bo chyba tam jakoś jakiś tam garniaczek przywdziewa ten Chart Guard, czy jeszcze będzie takim bardziej ochroniarzem, wiecie, jakby był na dyskotece, to musi jednakże wyglądać reprezentatywnie, to nie jest już jakaś pierwsza, lepsza remiza, którą można ochraniać tak normalnie. No dobra, przejdźmy więc zatem do Lost City, bo Lost City wygrało. I tym samym Lost City dzień dziewiąty rozpoczynamy od postawienia nowej rośliny. Oczywiście na, na taśmociągu tym razem mamy roślinę, tę, którą się z tego co my, wydaje mi się nazywa Endurian. Jest to połączenie słowa endure, czyli wzmocniony, czyli wytrzymały, chyba to jest było wytrzymały po angielsku, oraz słowo durian, gdzie durian oznacza um, akurat o, nie owoc, tylko właśnie durian właściwy to jest taka roślina, z której właśnie owoce mają kształt akurat tego enduriana. Właśnie ma ta, jest taka dosyć pomarańczowa, ma takie jakieś kolczyki, a przy okazji jest uznawana zarówno za naj, naj, nie, najbardziej niebezpieczną roślinę na świecie oraz również z tego co słyszałem jest uznawana jako roślina bardzo śmierdząca, no bo niestety chyba gdy, kiedy się otwiera samego enduriana, naprawdę wydaje się, no nie wydaje, ale po prostu jest bardzo intensywny zapach, nieprzyjemny dla akurat ludzkich nozdrzy, więc niestety, ale Endurian raczej sobie nie może przysporzyć wielu znajomych prawdopodobnie w tym nowym świecie. Mam nadzieję również, że zombie akurat, że zombie będzie przeszkadzać to, bo jak widzimy oczywiście zombie tam przegryzają się przez głowę tego Enduriana, tam widzę tam lekkie drżenie na jego twarzy? Chyba nie. Po prostu oznacza to jakby wyraz bólu, bo już jednakże przeżarli mu się już przez czaszkę, czyli po prostu jest to kolejna roślina obronna, kolejna, którą możemy zaliczyć do, tam, nie wiem, grona orzechów, czy nawet to nie jest do końca orzech, ale po prostu możemy ją zaliczyć do tych roślin twardych bardzo, która to będzie nas bronić, a przy okazji z tego co widzę to zadaje też troszeczkę obrażeń dość. No cóż, te kolce prawdopodobnie swoje robią, gdy przeciwnicy zdecydują się do nas podejść zbyt blisko. Tuż za Endurianami tym razem postawimy sobie moje ulubione rośliny, czyli Snapdragony, które to w tych swoich strojach cupcake'ów będą oczywiście pomagać nam w realizacji tego pięknego celu, jakim jest zniszczenie kolejnych przeciwników. No i chyba to by było tyle, jeżeli chodzi o cały opis akurat poziomu. No, nadchodzą kolejni ekskawatorzy, prawdopodobnie zaraz nasz Endurian zostanie przesadzony, ten piękny szyk ustawiony na czwartej kolumnie oraz również w tym momencie na trzeciej niestety się załamie, gdyż Endurian zostaje przerzucony na prawo w tym swoim nowym kostiumie, którym jest ciężka zbroja, która to prawdopodobnie nie dość, że odnawia wytrzymałość Enduriana, to, to również albo zwiększa obrażenia, możliwe, że nawet zwiększa obrażenia, no bo jednakże takie kolce bardziej metalowe po, pro, pra, powinny boleć, ale również prawdopodobnie odnawia samą wytrzymałość Enduriana, dzięki czemu nawet jeżeli mamy tak troszeczkę bardziej zniszczonego kolegę nadgryzionego, to możemy ewentualnie go tam podleczyć i dać jeszcze tą większą osłonkę w celu obronienia go przed kłapiącymi szczękami przeciwników. I tak w sumie powiem wam, że tak jeszcze wracając do tych wieści ze świata, kiedyś wspominałem o tym, że chciałbym robić te odcinki codziennie. Nie wiem jeszcze jak bardzo akurat będą, jak bardzo mi to wyjdzie te wszystkie filmy robienie przez ten lipiec. Mam nadzieję, że oczywiście dam radę troszeczkę się przyłożyć do tego. Jednakże powiem wam tak, że chciałbym ewentualnie zrobić schemat tygodniowy, którego bym się trzymał.
I tylko ewentualnie robiłbym tam przerwę na dzień czy dwa, w zależności od okoliczności, w zależności od tego, co by się działo, w zależności od tego, co, czy akurat będę miał czas, czy będę wolny, czy będę niewolny i tak dalej, i tak dalej. Sam plan zaś opierałby się na założeniu, że Plants versus. Zombies dwa It's About Time pojawiałoby się dwa razy w tygodniu, wiecie, w poniedziałek i czwartek, bo biorąc pod uwagę fakt, że niedługo mi się materiał skończy i będę musiał czekać na te nowe światy, to wolałbym jednakże tych światów aż tak szybko nie kończyć po to, żeby ewentualnie dotrwać do momentów, kiedy, kiedy to twórcy zapowiedzą nowy świat i wtedy ewentualnie właśnie pokazywać nowy content razem po tym poprzednim, czyli po prostu, żeby mi się materiał ewentualnie zbyt szybko nie skończył. Reszta zaś dni w tygodniu była poświęcona na przykładu na rozgrywki multiplayer, tak jak Garden Warfare, też tam dwa razy w tygodniu, albo ewentualnie nowe projekty czy inne projekty, no bo jak dobrze wiecie, oczywiście Puzzle Engine dwa się kończy, no to trzeba by było coś na jego miejsce wstawić, albo coś związanego z łamigłówkami, albo coś z innymi grami, wiecie, pomysł jest multum, tak samo mam wszystko też również zapisane, tylko wymaga to oczywiście czasu, a czasu ci ostatnio no niestety niedostatek, ale to jest taka już chyba charakterystyczna rzecz, że kiedy ma się najwięcej czasu na wykonywanie rzeczy, to niestety się tych rzeczy nie robi, bo wtedy akurat wchodzi albo lenistwo, albo po prostu zwykła prokrastynacja, czyli tam wiecie, zawsze odkładanie wszystkiego na później i tak dalej, i tak dalej. Sam zaś Lost City dzień dziewiąty kończy się bardzo pozytywnie, gdyż ułożyłem trzy rządy, trzy rzędy Snapdragonów, zaś sam Endurian tutaj chyba da radę jeszcze wykończyć ostatniego przeciwnika, podziobać go ewentualnie i przekazać nam kolejny prezent, czy tam kolejna akurat e, cokolwiek tam było przewidziane za tą nagrodę za poziom. Oczywiście mamy worek z hajsem. Niestety Endurian, żeby odblokować nową roślinę, będziemy musieli poczekać jeszcze jeden poziom, ale biorąc pod uwagę fakt, że oczywiście po raz kolejny przechodząc do City robię po cztery poziomy na odcinek, to możemy oczywiście przejść do tego już w tym momencie. Baczcie, więcej złota! Lost City część druga nadchodzi już, nie, już wkrótce. I wkrótce tutaj tak naprawdę znaczy wkrótce, bo już na dniach prawdopodobnie nadejdzie ta kolejna część, dzięki czemu będziemy mieli oczywiście poziomy, poziomów do nagrywania w opór. Dzień dziesiąty oznacza oczywiście wypróbowanie nowej zabaweczki, czyli Enduriana. Jak widzimy, koszt jego jest sto słońc, ale nie wie, nie jestem do końca pewien, czy akurat ten koszt się zwraca w momencie, kiedy kosztuje praktycznie dwa razy więcej niż zwykły orzech. Jednakże no, zwykły orzech nie bije przeciwnika, a przy okazji wydaje mi się niestety, że zwyczajny ten mały orzeszek jest jednakże troszeczkę mniej twardy od ewentualnie Enduriana. Znaczy nie wiem do końca, sprawdzę to jeszcze, kiedy ewentualnie będę miał na to chwilę, bo na pewno jest Endurian mniej twardy niż ten duży orzech, wysoki, wielki, jednakże nie jestem do końca tego pewien. Tam z tego co słyszałem jest to twardość elevated. No i nic dziwnego, no bo same akurat owoce duriana są takie twarde, że spadając akurat z trzydziestu czy czterdziestu metrów czasami naprawdę potrafią zabić człowieka. Jeszcze wiecie, te kolce się potem wbijają tak z siłą wodospadu, że tak powiem, przez to niestety, ale okazuje się, że potem, że naprawdę owoc może zabić, tak samo jak zabijały kiedyś oczywiście um, owoce kokosowe. Wspominając o ciężkich owocach, oczywiście tutaj może niektórych dziwić wybór tego Wintermelona, jednakże jest to pomysł Epickiego dwadzieścia pięć, który to zrobił pobieżną analizę chyba pod pierwszym odcinkiem czy drugim odcinkiem z Lost City. No i trzeba przyznać mu rację, że akurat Wintermelon dosyć dobrze działa w, w tym świecie w momencie, kiedy akurat jesteśmy w stanie normalnie zamrozić przeciwników, a przy okazji mamy, wiecie, wielkie pokłady złota, no to cóż, no cze-, czemu mielibyśmy się męczyć z przeciwnikami, jak możemy po prostu przeciwników pozamrażać i sobie kupić więcej czasu na to, żeby ewentualnie, e, potem ich dobić z innych roślin albo z samych Wintermelonów, bo w tym momencie, kiedy mamy naprawdę tak dużo hajsu, jaka właśnie w Lost, w Lost City, no to co my się będziemy przejmować? Co my tutaj będziemy jakoś, nie wiem, oszczędzać? Przecież możemy tutaj szastać pieniędzmi, może czas, czas jest bezcenny, ale my możemy sobie tego czasu kupić na pęczki. Ewentualnie potem, wiecie, gdyby jeszcze było zbyt twardo, albo ewent-, albo gdybyśmy potrzebowali, e, jakiegoś, jakichś prostych uderzeń, znaczy wiecie, takich lecących w linii prostej, żeby ewentualnie skontrować samą panią z, um, parasolem, no to wtedy możemy ewentualnie ją ściągnąć za pomocą cherry bomby, co jest akurat mniej wskazane, albo za pomocą Red Stingera, Red Wiewióra, czerwonego wiewióra, czerwonego Stingera, który to oczywiście dwukrotnie, no, uderzając z tych pierwszych trzech linii da radę prawdopodobnie ściągnąć tą panią w, z parasolem. Bardzo, ale to bardzo łatwo. Również o nie się raczej nie będziemy musieli martwić i ewentualnie potem możemy jeszcze doładować sobie swoją obronę za pomocą Aki, który również będzie skakał po główkach przeciwników, gdyby akurat przeciwnicy byli rozstawieni po całym poziomie. Red-, kolejne Red Stingery, które to oczywiście również będą zadawać obrażenia w pierwszy cel, albo ewentualnie, wiecie, Enduriany potem, gdybyśmy mieli naprawdę za dużo hajsu, który to, które te Enduriany będą zbierać przeciwników w wielką grupę, która to potem wielka grupa oberwie pod nadpływem tych wielkich melonów z nieba i tak dalej, i tak dalej. Strategia standardowa, wszystko to oczywiście już widzieliśmy w poprzednich poziomach. Przy okazji też również da, dało, mi, dało radę zauważyć, że w momencie, kiedy para, para, nie paralotniarze, tylko spadochroniarze spadają z tych swoich sznurków, to również tam się jakby wyłam-, wyłamywał kawałek lądu, czy jakby jest taki bug graficzny, że wszystko się robi przez chwilę niebieskie. Nie wiem do końca, nawet przez chwilę to po prostu zauważyłem, możliwe, że to jakiś błąd u mnie jest, ewentualnie po prostu jestem ślepy i nie widzę, co tam się dzieje, tylko miałem takie właśnie wrażenie, że coś się na tej mapie zmienia. Choć możliwe po prostu, że sam postradałem zmysł, jednakże postradać zmysłu bym bynajmniej nie chciał, bo jeszcze czeka mnie dużo kręcenia w tym tygodniu. A nie ma czasu, bo to trzeba kręcić, trzeba robić nowe odcinki, zwłaszcza, że wiecie, konkurencja rośnie, J J wraca, wszyscy będą oglądać, nie oglądać i tak dalej, i tak dalej. To jest, to jest, to swoją drogą widzę, że na, że na środkowej linii troszeczkę spro-, może się zrobić problemik, bo niestety nie mam żadnej rośliny strzelającej prosto, a widzę już dwie laseczki z akurat parasoleczkami, które to będą niestety, ale precz, nie, non-stop przejść do przodu, tylko wiecie, same obsz-, obrażenia obszarowe w tym momencie są s-, nawet są w stanie pokonać akurat tą nie, nieprzebytą barierę z tego parasola. No z czym do ludu, proszę państwa, no przecież tu nic się nie, nic się nie ma prawa stać. W momencie, kiedy przeciwnicy są zam-, praktycznie zamrożeni, praktycznie nie mogą się ruszyć z miejsca, to jak oni chcą w ogóle przejść nam na koniec sam poziomu, w momencie, kiedy naprawdę wszystko ich atakuje i naprawdę dziękuję za tą strategię, bo jest piękna, bo jest tak naprawdę tą kwintesencją zła, które to, no jak wiadomo, czasami lubię się troszeczkę złem pobawić, popatrzeć, jak przeciwnicy cierpią ze swojej właśnie niemocy, że nie mogą nic zrobić. Za, za sam, sami jednakże dostajemy dziesięć punktów po raz kolejny, bo odblokowaliśmy Enduriana. I przez to kończy się kolejny akurat quest u Questloga i powiem wam, że przez to, że zacząłem ostatnio oglądać trzynasty posterunek, to właśnie tak jak Cezary Pazura, tam jako ten komendant, nie komendant, ale właśnie posterunkowy, zacząłem tak właśnie akcentować niektóre wyrazy, ale prawdopodobnie już nie będę do tego wracał, bo nie brzmi bynajmniej jak pazura i ewentualnie potem może się to odbić na negatywnym odbiorze materiału. Koniec, mamy przeciw, mamy jedenasty poziom, mamy kolejnych przeciwników, mamy tym razem, to są ważki? Znaczy, no wiecie, ważki G, takie tam pierdoły kiedyś były. Tutaj są jednakże chyba zwykłe ważki, które to troszeczkę przerośnięte, noszą tych przeciwników na sobie. Obawiam się, że może być z nimi problem, bo jeżeli będą ich przenosić troszeczkę szybciej niż nasze rośliny będą w stanie y, ich przerzucić, na, znaczy przerzucić swoje, swoje obrażenia na nich, no to może się okazać, że będzie problemik, no bo nawet widzę, że te ważki noszą tych wiaderkogłowych, jakby jeszcze ważki nosiły dla przykładu, nie wiem, panie z parasolem, to by było jeszcze gorzej, bo wtedy to naprawdę byłoby problem, bo ani te, jak to ściągnąć z ziemi, z powietrza, to się chyba praktycznie nie da. Ale właśnie dzięki temu, że akurat przeciwnicy z ważkami prawdopodobnie będą często latać, możemy ewentualnie zapchać dziurę w swojej obronie właśnie samym blowerem, który to blower prawdopodobnie będzie nam tutaj bardzo pomocny. I ewentualnie, wiecie, za cenę pięćdziesięciu słoneczek możemy przegnać dwóch czy tam trzech zombie, gdyby się pojawiło ich zbyt dużo i wtedy mieć przewagę nad przeciwnikami, by kolejne wsadzić rośliny obronne, tak jak właśnie Wintermelony. I chyba właśnie ten Wintermelon jednakże będzie tym korem, który będzie jakby wiecie, takim spoiwem do tych wszystkich nowych poziomów, oprócz oczywiście roślin takich jak na przykład Endurian, czy Aki, czy ten sam Red Stinger. Przy okazji tak jeszcze przyszło mi do głowy jedna rzecz, mianowicie również minąłem się chyba z prawdą, mówiąc, że nie będzie przez jakiś czas ankiet, ponieważ ankieta jeszcze jedna się pojawi, mianowicie Benios dziewięćset dwanaście ostatnio pod którymś z materiałów rzucił taki pomysł, żeby zagłos-, żebyście, żebyście jako widzowie zagłosowali, jaką roślinę premium mam kupić za to sto pięćdziesiąt gemów, które udało mi się jakimś cudem uzbierać. No i w sumie mi się akurat pomysł bardzo podoba, bo tak naprawdę nie mam żadnego pojęcia, jakie tam rośliny mogę kupować, a zwłaszcza biorąc pod uwagę fakt, że niedługo wychodzi Lost City Part dwa i nie wiem, czy jest tam akurat w, czy w części drugiej jakaś roślina za gemy, czy nie ma roślin za gemy w tym nowym świecie, ale po prostu mogę ewentualnie właśnie którąś z tych trzech roślin, a, która jest teraz dostępna, albo ewentualnie czwartą, która się jeszcze niedługo pojawi, może, albo może nie, ewentualnie kupić za te właśnie gemy. No po prostu prawdopodobnie pod dzisiejszym odcinkiem będzie pod link do ankiety, w której to zagłosujecie, czy mam akurat kupić za te gemy lawę gujawę, znaczy lawę guawę, czy mam kupić Hurricane'a, czy mam kupić Fire Peashootera. Oczywiście wybór to będzie należał do was. Zobaczymy, co akurat ankieta pokaże. Znaczy tak sprawdziłem przed chwilą jeszcze pobieżnym okiem, ale chyba w Lost City Part dwa właśnie nie będzie żadnej rośliny za gemy, bo Toadstool, z tego co słyszałem, również jest, będzie płatny tam za dwadzieścia parę złotych, czy dwadzieścia złotych, coś tam, więc raczej nie będę go kupował, niezależnie od tego, jaki silny będzie, ale to oczywiście zobaczymy jeszcze w momencie, kiedy cały świat nowy się pojawi. Możliwe, że po prostu zostali wszyscy wprowadzeni w błąd, ewentualnie po prostu twórcy tam albo się rozmyślili, albo cokolwiek innego po prostu złego się stało, że no ta, ta, tak jak, no, że twórcy pokazali, że nowa roślina ma być tylko jedynie za kasę. Wolałbym, żeby tak nie robili przy nowych światach, jeżeli oczywiście jakieś nowe światy jeszcze będą powstawać. Mam nadzieję, że również nowe światy będą powstawać z, wraz z roślinami za gemy, bo to był Taki element, który właśnie, no, że można było do czegoś dążyć w tych nowych światach, tak? Bo w tym momencie, kiedy ludzie tak naprawdę mają już dostępne wszystkie rośliny za gemy niektórzy, a naprawdę wątpię, żeby nie znalazła się chociaż jedna osoba, która w tym momencie ma co najmniej dwieście gemów odłożonych, tak po prostu przez swoją, przez luźną grę, no to na co, na co tak naprawdę zbierać, skoro każdy nowy content kończy się po prostu albo wydawaniem pieniędzy, albo czekaniem na nowe rośliny za gemy, albo ewentualnie czekanie na obniżki, czy tam powroty starych roślin. No to jest w sumie tak naprawdę bez sensu. Również dla mnie kiedyś się to stanie bez sensu, no bo kiedy już to wszystko, jak mam nadzieję kiedyś kupię, no to na co ja potem będę zbierał, no? Na, co, co ja wtedy będę miał za cel w życiu oprócz zbierania gemów, no? Czy, co ja będę nowe serie robił? No bez sensu, bez sensu całkowicie. Ale dobra, jedenasty akurat poziom w Day, w akurat Lost City się kończy. No i powiem wam, że akurat ważki G są niby bardzo, niby mogą być potężne, mają potencjał na stanie się naprawdę irytującymi roślinami, znaczy przeciwnikami. Jednakże w momencie, kiedy mamy właśnie dostęp do Blowera, nie powinno być z tym tak, nie powinno być aż tak źle, bo ewentualnie w razie tam gorszych fal ten blower nam uratuje, no, tyłki od naprawdę wielkiej zagłady. Chyba że akurat pojawi się taki delikwent z tymi, z wiaderkiem na głowie bardzo szybko, to wtedy już może się zrobić le- leciutki problem, jednakże nie nam się nad, nad tym teraz zastanawiać, gdyż przechodzimy do poziomu dwunastego. Oczywiście po raz kolejny reklama Simpsons, Simpson Stepped Out. I w sumie zastanawiałem się kiedyś, czy tego Simpson Stepped Out sobie nie pobrać, nie pograć przez chwilę, ale naprawdę oznaczałoby to chyba wtedy, że dałem się podejść i że wiecie, reklama skłoniłaby mnie do ściągnięcia jakiejś tam może średniej aplikacji, bo w przypadku gier mobilnych, jeżeli jakaś gra się reklamuje zbyt dużo, to znaczy, że jest średnia, bo wiecie, potem są tam kradzione grafiki, jakieś tam chwyty marketingowe i się okazuje potem, że gra w ogóle nie spełnia oczekiwań i jest no co najmniej beznadziejna, znaczy co najwyżej beznadziejna. Przy okazji widzimy na tym poziomie, że mamy nowego przeciwnika, mamy oczywiście Gargantuara z Lost City, który ma to, tam ma żarzącą się glewię, czy tam w jakieś tam żarzywo się żerzy, a oraz również na jego plecach w takim malutkim domku w ochronie przed słońcem mamy Impa podróżnika, w tym wiecie, takim stroju takiego jakby Howarda Cartera tam, które, który znamy z akurat starożytnego Egiptu. I powiem wam, że mi się jedna podoba akurat rzecz w tym przeciwniku, mianowicie są to zarąbiste P K S-y, które akurat, czy tam wąsy tego właśnie Gargantuara, bo naprawdę fajnie wyglądają i cały ten właśnie jego ubra... Kto by pomyślał, żeby tego Gargantuara właśnie ubrać w koszulę, wiecie, w tam jakieś tam szelki i ewentualnie nadać mu ludzki wygląd. No taki no, jak, jacyś wariaci to zrobili, no bo naprawdę to, no dziwnie wyglądało. Znaczy może nie dziwnie, to nie było aż, aż takie złe, bym powiedział, co nie zmienia jednakże faktu, że wygląda to troszeczkę komicznie, że taki wiecie, wielki napakowany mięśniak, a taki bardzo ładny, ulizany, przylizany, taki właśnie, no dosyć ciekawie wyglądający. No ten akurat design mi się bardzo podoba, muszę wam przyznać, że naprawdę to twórcom wyszło akurat w tym momencie. I tak przy okazji, jak mówiłem o tym Simpson Stepped Out, to powiem wam taką anegdotkę krótką, powiem wam również, że ja jakiś czas temu dostałem maila na akurat moje główne konto, wiecie, tam mailowe, tam matornen kropka gmail kropka com, dostałem maila od jakiejś pani o rosyjsko brzmiącym nazwisku, czy bym nie chciał testować gry tam jakiejś związanej z serią Plants versus. Zombies, bo mówili, że akurat widzą, że interesuje się grami z Plants versus. Zombies i oni też zrobili taką grę właśnie o zombie, czy nie chciałbym jej testować, czy nie chciałbym jej właśnie tam jakieś robić gameplayów, czy coś takiego. No, nie odpisałem, postanowiłem sprawdzić rzeczywiście tam, co to była za gra, przy okazji jakiś tam jeszcze był kod, który miał mi dać w ogóle jakieś du- jakąś dużą ilość bonusów do gry, czy coś takiego, no postanowiłem po prostu sprawdzić, wlazłem właśnie na YouTube, żeby poszukać jakichś gameplayów i tak patrzę w swoje wiadomości, a tam w wiadomościach jakby takich, wiecie, prywatnych na konto, również dostałem tam chyba jeszcze cztery, tak dos- dosłownie takie same maile, które namawiały właśnie do zapoznania się z tą samą produkcją. No i wtedy już wiedziałem, że raczej w tą grę nie zagram, bo tak naprawdę kiedy dostaję cztery te same wiadomości, to prawdopodobnie takie same wiadomości również dostało jakiś milion innych osób, które kiedykolwiek miały cokolwiek wspólnego z Plants versus. Zombies. No wiecie, po prostu, no może i jestem troszeczkę tutaj sceptyczny, czy po prostu jakby nie, może się niemiły, niemiły byłem w stosunku do tych twórców, ale w momencie, kiedy naprawdę dostaję cztery takie same wiadomości i w każdej jest dokładnie to samo, no to sorry, ale spamowe wiadomości to ja dostaję na mail, to ja dostaję na maila już naprawdę od, da-, od dawien dawna, więc raczej nie chcę kolejnych po prostu wiadomości o tej samej treści. Znaczy może troszeczkę to było złe zachowanie, może powinienem, nie wiem, jakby za-, zainteresować się tą firmą, ale potem również zauważyłem, tak popatrzyłem na ten gameplay z samej gry, że naprawdę nie było to coś specjalnie zaawansowanego technicznie, nie było to drugie Plants versus. Zombies dwa. Więc po prostu samej oferty tam nie rozpatrzyłem i ewentualnie zostawiam po prostu sobie ten materiał o tej grze, jaką ciekawą anegdotę, ewentualnie do opowiedzenia, więc prawdopodobnie jeszcze tam parę razy kiedyś w przyszłości tą anegdotę opowiem. A na oferty to wiecie, można jeszcze ewentualnie trochę poczekać, bo naprawdę nie ma się co śpieszyć, tak samo nie spieszyłem się z zarobkami z YouTube'a, bo dopiero po trzech latach działalności, no wiecie, przerywanej, czy tam lepszej, czy gorszej, tak naprawdę te zarobki ewentualnie dopiero potem kiedyś włączyłem. No i na razie jest dobrze mi z tym, co mam, więc spokojnie. Jak na razie nie zaleję was milionem reklam, tylko ewentualnie tymi reklamami na początku filmu i w jego trakcie, a, a, a dla nich specjalnie to mogliby się tam raz na jakiś czas adblocka wyłączyć. Osobom zaś, które już od razu mają adblocka włączonego, bardzo dziękuję, bo kiedyś się nawet w swojej sieci pytałem, czy mogę tak raz na jakiś czas wspomnieć o tym adblocku. Powiedzieli mi, że mogę, byleby to nie było zbyt często. No i musicie chyba też przyznać, że aż tak często o tych adblockach czy innych tam pierdołach nie wspominam. Dzień dwunasty kończy się tak naprawdę bardzo pozytywnie, bo jeszcze w momencie, kiedy zamrażamy tych gargantaurów, mamy jeszcze chociaż tą chwilę czasu, żeby dofarmić sobie te ewentualnie te pięć tysięcy słońca. Tylko trzeba przyznać jednakże, że troszeczkę mi średnio poszło, bo niestety, ale pięć tysięcy słońca naprawdę przyszło bardzo, ale to bardzo późno. No troszeczkę się troszeczkę mogłem z tym spóźnić, ewentualnie no może i byłem tam na granicy jakiejś tam zdawalności czy niezdawalności. Na szczęście jednakże wszystko skończyło się pomyślnie, pięć tysięcy zostało zaliczone. Dzięki czemu mamy już kolejny prezencik. Kolejny prezencik oznacza zaś kolejny kostium, a kolejny kostium mogę wam tak naprawdę przedstawić dzisiaj w encyklopedii Almanac, gdyż jest to kostium do Enduriana. Enduriany mają wysoką wytrzymałość, jednakże dwa razy mniejszą niż zwykły ziemniaczek, czyli troszeczkę się pomyliłem w tym akurat kwestii. Mają normalne obrażenia oraz średni czas regeneracji. Enduriany to obronne rośliny, które zadają obrażenia atakującym ich zombie.
Gdy inne rośliny schodzą na mój temat, to mówią, że jestem gburowaty. Mówią, że ciężko do mnie dotrzeć, że boję się dopuścić innych do siebie. A przy okazji okropnie pachnę, mówi Endurian. Tylko że w głębi duszy on wie, że coś jeszcze jest w nim takiego, co przeszkadza. Jest on przy okazji dość zapalczywy. No to akurat troszeczkę może też przeszkadzać w znajomościach. No dobra, przejdźmy jednakże dalej, gdyż dzisiejszą antagonistką będzie Bikini Wiadrogłowa, która jest wzmocniona oraz ma podstawową prędkość. Jej wiaderko z muszelką zapewnia świetną obronę przeciw obrażeniom. Wiaderkogłowa w bikini miała wielkie ambicje, chciała robić w swoim życiu coś więcej oprócz łażenia całe dnie po plaży. Jej życiowym marzeniem było występowanie na całym świecie jako część drużyny pływaków synchronicznych. Jednak jej zgubą okazała się być zatyczka do nosa. Gdyby tylko miała jakiś nos. No to może troszeczkę przeszkadzać, jednakże dzisiaj się będę chyba z wami żegnał. Do zobaczenia, trzymajcie się w kolejnym odcinku Plants versus. Zombies dwa It's About Time. Tschüss! Pa, pa.